Protezy zębowe są bardziej delikatne niż naturalne szkliwo, dlatego niewłaściwe czyszczenie może prowadzić do ich uszkodzenia. Zatem, jak zalecać tabletki Corega Tabs pacjentom? Wyjmij protezę, usuń resztki kremu i opłucz ją pod bieżącą wodą. Tabletkę Corega wrzuć do szklanki z ciepłą wodą w ilości pozwalającej na zanurzenie całej protezy. W szklance z musującą tabletką umieść protezę i pozostaw ją w roztworze na trzy minuty. Po namoczeniu dokładnie wyszczotkuj protezę miękką szczoteczką przy użyciu roztworu Corega. Dokładnie opłucz protezę pod bieżącą wodą i wylej pozostały roztwór. Pozostaw protezę do wyschnięcia w czystym i suchym pojemniku. Protezy są około dziesięć razy bardziej miękkie niż szkliwo, dlatego błędem jest czyszczenie ich pastą do zębów czy mydłem. Stwarza to ryzyko porysowania protezy, a to sprzyja namnażaniu się bakterii. Protezy nie należy trzymać w roztworze tabletki czyszczącej przez całą noc. Nie zwiększa to skuteczności jej czyszczenia, a pozostawienie protezy do całkowitego wyschnięcia zapobiega rozwojowi drobnoustrojów na jej powierzchni. Tabletki Corega czyszczą protezę zębową, nie powodując zarysowań, dzięki czemu proteza pozostaje czysta, wolna od przebarwień i gładka. Pamiętaj, że prawidłowe czyszczenie i przechowywanie protezy zapewnia odpowiedni poziom higieny i przedłuża jej żywotność. Edukacja pacjentów w zakresie higieny protezy to klucz do ich zdrowia i komfortu. Dzięki Corega Tabs mogą oni łatwo dbać o swoją protezę każdego dnia.